Tak, będziemy się bawić na tym nie pijany. Kładziemy tutaj.
A może fikołki dobrze robił? Fikołki na przykład i przewroty przez plecy na przykład.
Okej, dobra. I teraz słuchajcie, zaczynam od nich. Patrzcie, ja będę robił z mandarynką jedną, dobra?
Właśnie, kolega mi powiedział, że nic nie gada, mówi, że mają do wykonania. Dobra, dobra, żyj.
Leży to na brzegu.
Dobra,
Podnosimy, ale nie róbcie, ze mną będziecie robić.
ja
Przytrzymujemy 8 paluszkami. Dochodzimy tak.
dobra, to jest tak, jak to żyje, nie?
Tu trzeba posmarować troszeczkę.
Jak to życie jest?
Popchniemy.
W ogóle fajnie sobie dziewczyny,
Powinno się nam skleić, dobra? Ale każdy będzie ze mną robił, dobra? Zaczynamy od, masz na imię?
tak?
Wiktoria. Uwaga, Wiktoria, ja podnosimy, paluszki trzymają twoje.
Nikt rozegranie dzisiaj Nikola,
Pomagaj mi, Wiktoria. Dobrze, bardzo dobrze.
słuchajcie, no, mało tutaj dziewczyn, a wy takiego macie na przykład?
Trzymaj, super. Uwaga, smarujemy. Dociśnij troszeczkę. Czaru trochę dmuchnij.
Jak tam macie?
Super, idealnie. To podnieś. Wiktoria musi być super. I trzymaj tak. Nie ściskaj za mocno, bo gulki uciekną.
Jeszcze tak, o, czy ja wszystkim
Jak masz na imię? Ania. Aniu, teraz jedziemy. Dobra. 4, 1 paluch, 2 paluszki pchają, a 8 trzymają gulka.
o, a to jeszcze leworęka, a jak jesteś leworęki?
Jedziemy, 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 jedziemy. Dobra. Tylko się tak. No. Trzeba podnieść teraz do góry, Aniu.
Nie, to może jakiś spokojnie tego
O. Wiesz, tak. Popchnij. Dobrze.
Messi.
O.
Słuchajcie, dobrze znamy Messi.
Jak masz na imię? Adrian. Adrian, jedziemy.
Ostatnio kopaliśmy sobie piłeczkę, ale tutaj człowiek cały gwiazdą z niego.
Adrian, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobrze, super. Wyżej, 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 troszeczkę. Wyżej, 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 wyżej.
Nie, ale słuchajcie, bo mówiliśmy Messi, a Dawid, nie wiadomo, czy może za pół roku nie będzie szansy, czy Messi będzie stał tak jak tutaj stoi z tobą, jeżeli będziesz Messi kierownikiem szkoły.
O tak, super, dobra, zamknięte. Tak. Podnieś teraz tą matkę do góry. Tak. Samą matkę. I popchnij. Adrian, super. Dobra, zaczynamy od słonecznika.
No ale widzisz, akurat teraz młodość, grupa lata, jakoś się zmieniła, nie.
Popatrz. Patrz, jak ci ładnie wyszło. Jak mi wyszło? Masz tak samo jak ja?
Ale słuchajcie, jeszcze w latach 90. była moja młodość, nie było kurtek, nie było internetu, nie było wszystkiego, dało się żyć.
Zobacz, z tej strony, że nic nie widać. Idealnie. No popatrzymy u Ani, co Ania narobiła, patrzymy.
Dobrze, nie kolega powiedział, nie robi się myśleniu, myślę.
No, prawie się udało, no ale...
No, a teraz pomyślimy nad tym sportem, który przygotowany trochę tego czasu już.
No, skucha. Dobra, teraz tu jedziemy.
Słucham.
Zobacz, Adrian, pokaż.
Słuchajcie, naprawdę duży sporo osób z was słucha hip-hopowej muzyki, chłopaki grają hip-hopową, ale też jak najbardziej dziewczyna, ale tylko obcieram też, posłuchacie.
No, idealnie, super. Tak trzymaj, dobra. No. Słuchajcie, możemy to pokroić, albo będziemy mogli jeść tak normalnie, gryźć. Jak chcecie.
Ale tutaj jeszcze koledze postawa nasza Klaudia też się.
Jak parówkę. Jak będziemy jeść? Wiktoria? Chcesz kroić. To musisz zabrać swoją matkę na bok.
Proszę, to tutaj słyszał warszawski joyboard Akcent.
Umówmy się, że ja będę kroił, dobra, bo to jest bardzo ostre.
Dobra, głowa sprawa.
Ja wiem, że ty się nie boisz ostrych noży, ale ja się boję.
Razem w lesie, zapraszamy 90.
Na ile kroimy?
A teraz już kojarzy pięknie, pizza z jakości, to jest.
Na ile się da, tak?
O, to dobrze.
Zobacz.
Dobra, to w takim razie się bawię z nim.
Zobacz. Super.
Także tutaj Dawida,
Za każdym razem ma być czysto. Kroimy Ani.
tak, naprawdę, Taki Pani Maki.
Zobacz. Patrz, jak fajnie ci to wyszło.
Uwaga, zapraszam się na zabawy na te iluzjonista.
Super. Adrian, to sprawdzamy.
Jak przekroczyłem tutaj właśnie ten sposób. O, widzisz, właśnie to trzeba dobrze grali impreza to sama, widzą różnicy różnami, prawda, zawsze.
Super, twoje też fajnie. No, super wyszło.
Ale uwaga, uwaga, o, tutaj będzie proszę, tutaj.
Nie, o, możemy.